Pod koniec 2020 roku razem z narzeczonym kupiliśmy mieszkanie w stuletniej kamienicy, które postanowiliśmy samodzielnie wyremontować pomimo braku doświadczenia w tym temacie. Proces tworzenia naszego wymarzonego domu możecie zobaczyć na kanale SIO2. A dzisiaj, po roku przerwy w remoncie, pokażę Wam, jak to mieszkanie zmieniło się przez ostatnie lata i co zrobiliśmy do tej pory. No cześć! Witam Was w mieszkaniu. Bardzo często zasypujecie nas pytaniami na temat mieszkania, co z remontem, czy remontujemy dalej, czy dalej mamy mieszkanie w swoim posiadaniu. I tak mieszkanie dalej jest nasze, remont trochę stanął na pewien czas. Dzisiaj jestem tutaj po to, żeby trochę popracować, ale jednocześnie, żeby pokazać Wam parę rzeczy, pokazać Wam, co mniej więcej już udało nam się zrobić. Od ostatniego filmu, który pojawił się na kanale SIO2, na który Was swoją drogą serdecznie zapraszam, troszeczkę udało nam się zrobić, ale od razu mówię, nie martwcie się, bo to, co robiliśmy, nagrywaliśmy, tylko po prostu nie zostało to jeszcze opublikowane i myślę, że te filmy pojawią się, jak już my wrócimy tak pełną parą do remontowania, czego szczerze mówiąc, ja już się osobiście nie mogę doczekać. Zresztą patrząc po ilości pytań, to część z Was na pewno również. Pierwsze takie zmiany, które z tego co mi się wydaje nie były pokazywane już na filmach, to jest coś, co rzuca się w oczy od razu przy wejściu do mieszkania, a mianowicie chodzi tutaj o nowe drzwi. Jestem bardzo zadowolona z tego i za każdym razem idąc klatką po prostu mam taką radochę, że mamy naprawdę fajne drzwi i już to wejście do mieszkania wygląda super. I jakby co, to nie jest kolor oryginalny, to niebieska folia zabezpieczająca po prostu przed pyłem, który jest w trakcie remontu niestety wszechobecny. Drzwi od wewnątrz są białe, od zewnątrz brązowe. Jednocześnie na drzwiach jest motyw jodełki, który super, myślę, będzie współgrał z jodełką, która będzie w pokojach. Odchodząc od drzwi, mamy też ścianę, która pierwotnie była zaklejona płytą, jednakże początkowo w mieszkaniu panował pewien zapach niezbyt przyjemny. Myśleliśmy, że to jest zapach starych tynków, jakichś takich, wiecie, po prostu starych rzeczy, które w tym mieszkaniu są, ale im bardziej opróżnialiśmy to mieszkanie, ten zapach właściwie nie znikał. I zaczęliśmy Niuchać i szukać źródła tego zapachu. Okazało się, że tutaj, gdzie była ta płyta przyklejona, z tych szpar, które były między ścianą a tą płytą, wydzielał się właśnie ten zapach. I doszliśmy do wniosku, że jest to zapach, który przenika do nas z mieszkania sąsiedniego i strasznie było to frustrujące, że wiecie, z wejścia do mieszkania mamy po prostu taki smrodek. Tutaj kiedyś pierwotnie były drzwi do pokoju, który należał do tego mieszkania, jednakże w pewnym momencie mieszkania zostały podzielone tak, żeby były trzy na piętrach zamiast dwóch i ten jeden pokój został oddany do tego środkowego mieszkania, w związku z czym to wejście zostało zamurowane i zostało ono zamurowane w bardzo brzydki sposób. Było dużo nieszczelności, widzieliśmy momentami instalację sąsiada, więc w momencie, kiedy zdjęliśmy tą płytę, zakleiliśmy wszystkie te dziury, Jacek zatynkował tę ścianę i zdecydowanie ten zapach zniknął. Niestety mamy tutaj mały regres, który poczyniliśmy ostatnio, mianowicie zdjęliśmy z tej ściany płytę i ta ściana w całości to są kominy i też połataliśmy wszelakie nieszczelności. Ona też zostanie zatynkowana. W sumie nie przejmujemy się tym, że zdecydowaliśmy się jednak na demontaż tej ściany i zrobienie jej na nowo, dlatego że to była, z tego co pamiętam, jedna z pierwszych ścian, które robiliśmy. Jednocześnie to był taki moment, kiedy Jacek nie miał jeszcze w sobie tyle pewności, żeby tynkować. Nie wiedział, że jest w stanie, że umie to robić i że w sumie sprawia mu to frajdę. No i ostatecznie ta ściana też będzie zatynkowana. I myślę, że to jest jedna z pierwszych rzeczy, za które się zabierzemy po powrocie do remontowania. Przygotowaliśmy już sobie pralnię, w której zostaje nam tak naprawdę wymienić to okno, no i oczywiście zrobić sufit. Ja w ogóle mam taki plan, żeby wykorzystać to stare okno i zrobić z niego lustro. I jeśli pozwoli na to stan tego okna, bo wygląda raczej kiepsko, myślę, że to jest fajne wykorzystywać takie stare rzeczy, które są już w tym mieszkaniu, żeby nie wyrzucać wszystkiego. Idąc dalej, przechodzimy do pomieszczeń, z których jestem mega dumna i jestem mega zadowolona, jak to wygląda, ponieważ mamy już zrobione tutaj i ściany, i sufity. To jest niesamowite, jak bardzo zmienił się ten pokój po zrobieniu ścian, po zrobieniu sufitów, po ogarnięciu okien, zamontowaniu moich wymarzonych białych parapetów. Po prostu chce się być w tym miejscu. Tutaj kiedyś był taki wielki, wiszący, my to nazywaliśmy trapezort i strasznie to wyglądało. Jeszcze był pokryty barankiem. A teraz mamy piękny sufit. Powierzchnia, która tutaj jest z wejścia, korytarz, kuchnia, one strasznie psują odbiór mieszkania. Znowu, nie mogę się doczekać, aż to też będzie zrobione, bo wtedy to mieszkanie będzie wyglądało już właściwie na gotowe. Chodząc po mieszkaniu mam ochotę mówić, że wchodzimy do kolejnego mojego ulubionego pomieszczenia, bo wszystkie te pokoje już są moimi ulubionymi. Jesteśmy teraz w studiu, które, nie przestraszcie się, obecnie bardziej funkcjonuje jako magazyn.
Też przyznam szczerze, że przez ten czas nieremontowania bardzo dużo rzeczy tutaj wnieśliśmy, których nie mogliśmy wnieść do mieszkania, które obecnie wynajmujemy, więc tu się zrobił taki mały składzik, a jednocześnie wszędzie mamy rozłożone materiały już kupione do remontu, okno, które chcemy wstawić do pralni i mamy coś, co czekam w sumie na to, aż będę mogła już tego używać. No wiadomo, ze wszystkim po prostu ja już się nie mogę się doczekać, jak to już będzie zrobione i jak będzie można z tego korzystać, ale pokażę Wam, bo kupiliśmy dość nietypową umywalkę do łazienki. I odkąd ją kupiliśmy, to właściwie minęło tyle czasu, że już zapomniałam zupełnie, jak ona wygląda, bo jej nie wyciągaliśmy, odkąd ją kupiliśmy. I zastanawiam się, czy do momentu, kiedy będzie zamontowana, czy dalej będzie nam się podobała. Jest to taka duża misa, która będzie na blacie ustawiona. I szczerze mówiąc, nie mam pojęcia, jak będzie się z niej korzystało, ale póki co w sumie dalej mi się podoba. Płytki do łazienki też już mamy kupione. Tutaj mamy płytki na podłogę w takim wzorze drewnianym. Oczywiście one są teraz strasznie zapylone, więc kolor nie będzie taki idealnie odwzorowany. I też myślę, że on będzie zupełnie inaczej wyglądał w łazience, która będzie raczej ciemna, dlatego że tam nie mamy naturalnego światła. Tutaj mamy takie antracytowe, również bardzo zapylone płytki. Co prawda te są na wierzchu połamane. One zostały uszkodzone w transporcie, ale dostaliśmy w ramach reklamacji od sklepu dodatkowe opakowanie, więc sumarycznie i tak chyba wyszliśmy na plus z tego, co pamiętam. Dostaliśmy jedną czy dwie płytki w gratisie, ale zostawiliśmy je w sumie nie wiem po co. Tutaj z kolei mamy płytki miedziane, które też właśnie będą w łazience. I one mają taki piękny, niebieski, metaliczny połysk. Jedyna moja obawa jest taka, że nie będzie tego połysku widać w momencie, gdy tam nie będzie tego światła dziennego. Szukaliśmy miedzianych płytek przez długi czas i większość wzorów, które widzieliśmy, były takie jakby bardzo słabej rozdzielczości nadrukowane i po prostu nam się nie podobały. Te, jak zobaczyliśmy, to od razu mieliśmy takie tak, znaleźliśmy idealne. Cieszę się, że sporo rzeczy udało nam się już kupić, nagromadzić. I dodatkowo myślę sobie, że odpada też ten stres z wybieraniem. A jedną z rzeczy, z której najbardziej chyba jestem zadowolona, to są panele jodełkowe do salonu i studia. Jodełka to jest takie nasze trochę marzenie, którego myśleliśmy, że nie uda się spełnić z racji tego, że chcemy podłogówkę, raczej taki parkiet właśnie jodełkowy odpadał. Zdecydowaliśmy się na panele i po długich też poszukiwaniach udało nam się znaleźć takie, które totalnie nam się spodobały i stwierdziliśmy, że Spełnią tę naszą potrzebę. I też już nie mogę się doczekać, jak zacznę to układać, chociaż podejrzewam, że z tym też będzie trochę zabawy, ale myślę, że to będzie już raczej taka przyjemna zabawa. To już nie będzie, wiecie, taka zabawa jak rozwalanie, burzenie. To już będzie po prostu czysta przyjemność układanie tej podłogi. No i na pewno już sama zmiana będzie gigantyczna. Pokażę Wam jeszcze ostatni pokój, którego Wam nie pokazałam. I ten pokój właściwie był pierwszym, który zrobiliśmy. Także i tynki, i gładzie, i sufity uczyliśmy się właśnie na tym pomieszczeniu. I w sumie to będzie widać, ponieważ mieliśmy pewne problemy z pękaniem sufitu, więc trzeba było robić poprawki. Natomiast w innych pokojach już wiedzieliśmy, czego unikać, więc tam wygląda już wszystko dobrze za pierwszym razem. Tutaj też powstało nowe pomieszczenie wewnątrz tego pomieszczenia, mianowicie zbudowaliśmy garderobę, o której w sumie bardzo, bardzo długo marzyłam. I bardzo się cieszę, że będzie takie miejsce, bo wiecie, miejsce do przechowywania w mieszkaniu jest zawsze bardzo ważne. I te trzy pokoje to były bardzo intensywne tygodnie pracy dla nas, bardzo wyczerpujące i psychicznie, i fizycznie. Dosłownie budziłam się w nocy z bólem rąk z przepracowania takiego fizycznego, ale też to, jak bardzo już zrobienie tych ścian zmieniło cały wygląd, to po prostu to jest niesamowite. To już jest zupełnie inne mieszkanie niż to, co było. I to tym bardziej było takie frustrujące, że musieliśmy przerwać ten remont i zostawić to w takim stanie. Ale jednak, wiecie, czasami zdarzają się w życiu takie sytuacje, że po prostu trzeba pewne rzeczy odłożyć na później. I to była jedna z takich rzeczy. W sumie trzeba sobie pozwolić na to, żeby dać sobie ten czas i na regenerację, bo teraz tak sobie myślę, że to wyzwanie, do którego się zabraliśmy, to było wyzwanie, na które ja nie byłam gotowa. Zupełnie nie byłam gotowa na to, że będzie tu tyle pracy, ale też nie planowaliśmy takiego remontu i choć niesie to ze sobą bardzo dużo satysfakcji, a jednocześnie daje takie poczucie, że jesteśmy w stanie zrobić więcej niż myślimy, stanęliśmy przed ogromnym wyzwaniem, a właściwie postawiliśmy sami siebie przed tym wyzwaniem, bo właściwie nikt nam nie kazał robić takiego generalnego remontu, to gdzieś tam pojawiło się w naszych głowach w trakcie już po kupieniu. I biorąc się za to, sami nie spodziewaliśmy się, ile to kosztuje energii, myślenia, planowania, pracy. Zwłaszcza mówię tutaj o takich osobach, które nie robią takich rzeczy na co dzień, czyli jest to dla nich, powiedzmy, dość egzotyczne zajęcie, tak jak to było w naszym przypadku. My się tutaj uczyliśmy w tym mieszkaniu wszystkiego od początku do końca. Nie mieliśmy żadnego doświadczenia w tych tematach, z wyjątkiem, wiecie, malowania i skręcania mebli i jakichś takich drobnych rzeczy, które gdzieś tam każdy we własnym domu robił. Przede wszystkim chyba najbardziej nie byliśmy przygotowani na to, ile to będzie trwało. Bo wydawało nam się w pierwszej wersji, że po 4 miesiącach się wprowadzimy, a zmienimy panele, pomalujemy ściany, będziemy mieszkać.
Natomiast mija już prawie 4 lata, odkąd kupiliśmy to mieszkanie i dalej nie jest ono w stanie takim do zamieszkania. I dzisiaj tak zastanawiam się nad tym, czy wiedząc na początku tej drogi, ile to będzie trwało, ile to będzie wymagało pracy i jakiej pracy, czy ja bym stwierdziła, że ja jestem w stanie tę pracę wykonać. I wiecie co? Przychodzi mi do głowy coś takiego, że powiedziałabym sobie, że ja nie dam rady. I to też jest takie coś, co chciałabym Wam przekazać, że jak Wam się wydaje, że Wy czegoś nie jesteście w stanie robić, to to nie jest kwestia tego, że Wy nie jesteście w stanie tego robić, tylko to jest kwestia tego, że nie wierzycie w siebie. Gdyby ktoś mnie zapytał kilka lat temu, czy byłabym w stanie zrobić sufit podwieszany, to powiedziałabym, że absolutnie nie. W ogóle w życiu bym się za to nie zabrała. A tymczasem robiliśmy we dwoje te sufity i daliśmy radę. Choć nie ukrywam, to była chyba jedna z trudniejszych dla mnie fizycznie rzeczy. Ale oczywiście to też mamy nagrane, więc te nasze trudy we dwoje też zobaczycie. Powiem szczerze, kocham przebywać w tym mieszkaniu, bo ta ilość światła działa na mnie tak bardzo pozytywnie. Przyznam Wam się, że teraz wynajęliśmy mieszkanie w takim budynku, który ma bardzo małe okna i różnica w naświetleniu jest tak przeogromna. Ja mam wrażenie, że w tamtym mieszkaniu jest wiecznie ciemno i myślę, że to też zdecydowanie wpływa na samopoczucie. Natomiast tutaj wchodzę zawsze, to mam takie poczucie, że mam czym oddychać, jest dużo powietrza, jest chłodno, jest jasno i to daje takiego kopa energetycznego. No ale ja tu łażę, gadam, marzę i cieszę się w sumie mega. Dzisiaj tak mi to poprawiło humor, że sobie pochodziłam, podoceniałam to, co już jest zrobione. Ale dzisiaj czeka mnie praca tak naprawdę, ponieważ mam do wyczyszczenia futryny w tym mieszkaniu. Futryny oryginalne, stuletnie, które no, przez te lata były bardzo różnie traktowane. Kiedy my kupiliśmy mieszkanie, one w ogóle były zasłonięte takimi bardzo dziwnymi panelami, jak na podłogę w sumie trochę. Odkrycie oryginalnych drewnianych futryn było taką fajną niespodzianką, ale jednocześnie na tych futrynach było strasznie dużo warstw farby, które dość ciężko było zedrzeć. Ostatecznie opalarka i szpachelka to były moje narzędzia pracy, natomiast samo to nie dało takiego idealnego efektu. Jeszcze muszę zeszlifować te pozostałości farby, które pozostają na tych futrynach. No i to też jest taka bardzo upierdliwa robota. Mam wrażenie, że wszystkie takie drobne, upierdliwe roboty przypadają właśnie mi, ale z drugiej strony te upierdliwe prace dają też super efekt wizualny i taki efekt skończonego, więc mam nadzieję, że wkrótce uda mi się te futryny wszystkie poczyścić, żeby już mieć to z głowy, bo przyznam się, że trochę już to odkładam i to trochę wisi nade mną, żeby w końcu się za to zabrać. Docelowo mniej więcej tak to ma wyglądać i szczerze mówiąc, biorąc pod uwagę, jak wygląda niewyczyszczona, no to różnica jest przeogromna. Też Pokryjemy czymś te futryny, nie wiem, jakąś bejcą, czymś, co delikatnie wybledzi ten żółty kolor. To jest prawdopodobnie coś, co tutaj zastosujemy. Przynajmniej dopóki nam się nie znudzi drewniane i nie postanowimy tego ponownie zamalować, co mam nadzieję nie nastąpi zbyt szybko, bo ilość pracy, jaka jest przy tym, o ile te powierzchnie płaskie w miarę sprawnie idzie wyczyścić, no to jednak te szczegóły tutaj, te, wiecie, te wszystkie drobne detale, no to to jest po prostu masakra. Ja to robię ręcznie i zajmuje to mnóstwo czasu. Stąd też tak ciężko mi się zabrać za czyszczenie tych futryn, ale dzisiaj jestem gotowa, żeby chociaż troszeczkę, nie mówię, że muszę skończyć od razu dzisiaj jedną futrynę, ale chociaż trochę, żeby już trochę inaczej to wyglądało. Także przebieram się i zabieram do działania. Udało się. Wcale nie robiłam tak długo, ale to jest tak męczące przez te wibracje i przez to, że robię górną płaszczyznę, robię z rękami ciągle uniesionymi w górze. O matko, i jeszcze na górze jest gorąco, dużo gorzej niż na dole. Tutaj jest przyjemnie chłodniutko, a pod tą futryną po prostu zbiera się całe ciepłe powietrze. I to widać bardzo po mnie. Nie dość, że jestem cała w tym pyle, to jednocześnie jestem cała mokra.
Dochodzi 19, a ja już sobie teraz słucham, jak pięknie ptaszki śpiewają. Nie wiem, czy to będzie słychać. Kurczę, fajnie. Niby miasto duże, a za oknem jak w lesie. Co prawda nie udało mi się zrobić wszystkiego, ale wygląda to już naprawdę dużo, dużo lepiej. Zapomniałam już, jaką ogromną satysfakcję daje robienie tutaj w tym mieszkaniu, odmienianie oblicza czegoś, co było stare i nadawanie temu zupełnie nowego wymiaru.